Na wszelki wypadek, gdyby komuś podczas gorączkowej licytacji zrobiło się słabo, odbył się jeszcze profesjonalny pokaz udzielania pierwszej pomocy. Informacji na ten temat nigdy dość. I chociaż podczas gwiazdobrania oczywiście nikt nie ucierpiał, to jednak podstawy niesienia pomocy przydają się nam w najmniej spodziewanych okolicznościach. Warto więc być z tym tematem na bieżąco.
Udrażniamy mu drogi oddechowe i co minutę kontrolujemy oddech. Wykonujemy 30 uciśnięć w tempie od 100 do 120 uciśnięć na minutę. Tutaj cele pokazowe jest troszeczkę trudno na stoliku, dlatego te czynności powinno się wykonywać na płaskim, stabilnym podłożu.
Na płaskim, stabilnym podłożu zaprezentowały się za to trzy przeurocze młode damy, które odprężyły publiczność po wcześniejszym kursie niesienia pierwszej pomocy. Bardotka Trio z pomocą akompaniatora udowodniło, jak czysto i dźwięcznie można brzmieć podczas występu na żywo, jeśli naprawdę jest dobrze przygotowany.
Wszyscy patrzą, jakby pierwszy raz zobaczyli miasto swe. Wszyscy patrzą, jakby pierwszy raz zobaczyli miasto swe.
Wreszcie pan Grzegorz Kruk, odpowiedzialny za organizację turnieju halowej piłki nożnej, zaprosił zwycięskie drużyny do publicznej dekoracji medalami oraz wręczenia pucharu za pierwsze miejsce.
No to są bohaterowie tego naszego turnieju. Widać, że ledwo stoją, także dali czadu nieźle. Chciałem jeszcze na scenę zaprosić jednego z głównych sponsorów naszej imprezy. Zapraszam prezesa spółki Hydrosfera Józefów, pana Stanisława Zdanowicza. Proszę Państwa, w tym roku w naszej kolejnej edycji turnieju wzięło udział 15 drużyn. Rywalizacja była bardzo wyrównana i zażarta. Często dochodziło do sytuacji, kiedy rozstrzygnięcia padały w ostatnich sekundach i w ostatnich meczach w danych kolejkach. W związku z tym naprawdę udało nam się to fantastycznie. Trzecie miejsce w naszym turnieju zajęła drużyna Stan Ogórki. Wielkie brawa. Brązowe medale dla panów. Wybrzeże Klatki Schodowej. Proszę bardzo, oto oni. Srebrne medale. Gwiezdne Chłopaki. Miejsce pierwsze.
Najpierw medale. Proszę Państwa, uroczysta chwila, przekazanie pucharu. Proszę fotoreporterów, chwila dla nich.
Jakby słodyczy było mało, zwycięzcy otrzymali jeszcze ogromny tort, żeby dosłodzić sobie smak sportowego sukcesu. Dalsze atrakcje, koncerty, aukcje i zabawa trwały do samego wieczora, a gwiazdobranie i dawanie po raz kolejny zaliczyć należy do niepowtarzalnych przeżyć i udanych akcji. Dziękujemy wszystkim, którzy przyczynili się do tego sukcesu.